Witajcie, z tej strony Filippiński.
Nie.
Przywitaj się, Janusz.
Siema.
Ym, no i dzisiaj sobie zagramy w Bed Wars. Ym, muszę wam coś powiedzieć, bo, bo ja nie mam Minecrafta. Yy, yy, nap- napiszcie w komentarzach, czy się nabraliście. <laughs> I chciałem zagrać w Movie Star Planet. Bruch! Psy? Y. Dobra. Czekaj, ty jesteś na, kak- na Coxcrafcie jesteś?
Tak.
Dobra, to że party, J B, K. E, jak robimy?
Eee... Dobra, ja bet. Ty buduj się szybko.
Dobrze.
Na diaksy podbuduj się.
Czekaj, gdzie są diaksy? Mm.
Teraz potrzebuję trzydzieści do tego. To dwa razy to.
Em, biali się już budują do diamentów też. Biorę szybko kill off, żeby ich rozwalić.
A po której stronie są biali?
No tutaj po lewej. A już do nas idą chyba. O nie.
Nie, po prostu nie chcę wiedzieć, żeby, żeby wiedzieli, że mamy zły.
Dobra, idą chyba do nas.
Idą?
Mam loa, mam loa. Uważaj, zginąłem, zginąłem, idą do nas.
Aha, dobra. To ja jem jabłko i biję.
Dobra, nice. Ja mam kill off drugi, ja mam kill off, więc ja idę mi szybko beda niżyć.
Zobaczył chyba, że mam tutaj. Też mają z...
Nie mają beda, nie mają beda.
Oj. No way, Filippiński dobrze gra.
No.
Skąd ja mam tyle rzeczy? Dobra, żelazny mieczor mam. Nie mają beda?
No nie mają, nie mają.
Raszuję ich, raszuję.
Ja też.
Zabiłem jednego.
Po co oni dwa T N T postawili?
Zabiłem dwóch, dobra, G G.
Dobra, nice, nice. I tak oto pozbyliśmy się pier- pierwszego teamu w minutę. Nice. Dobra.
Eee, dobra, teraz sobie pozbieram żelazo.
Może ten, <laughs> ten, ten wygląda jak shit dosłownie. <laughs> To nasze łóżko.
No, ale działa. Nie, wie, nie będą widzieli, z czego jest. Tak naprawdę tylko... O! Niebiescy się budują
Do nas czy do białych?
do nas.
Mhm, dobra. Czekaj.
O, wrzucił mnie. Czy ja go fireballem? Nie trafiłem fireballami. Shit.
O, pa, prawie, prawie, przego prawie przez niego spadłem. Zepchnę, z, zepchnąłem go.
G G.
Czy ja go zepchnąłem? Czemu nie było takiego dźwięku?
Tak.
A.
A dźwięk! Ja Minecrafta nie słyszę.
Aha. Chcę włączyć dźwięk w Minecrafcie.
Tak robisz? No co za chłop? Jakiego on ma dziwnego?
No, zep zepchnąłem.
Dedłem.
Ja też. Shit.
O w dupę. Zabiłem.
<laughs> On myślał, że to tylko z wełny.
No nie! Oddaj mi te dwa złota. Dwa, daj dwa złota.
Trzy.
Dobra. Wreszcie będę tak potężny jak oni. Czekaj. Nie buduj się tak. Jest u mnie! Zadam.
No kurwa, dednąłem. Nie, shit.
Nie, no cheaty mają! Ten jego koleś ma cheaty! Ode mnie nie dednął! Chociaż miał dwa H P.
Dednąłem.
Ja jeszcze nie.
O kuźwa, niechcący kliknąłem zagraj ponownie.
No trudno, i tak bym zdednął.
Jak czy wam się podoba styl po, pow Janusza?
Dobra, rozwalamy ich w tej rundzie. Teraz ty beda, dobra? Ja szybko chcę zraszować do niej.
Z betonu i z tego? Z wełny, czyli tradycyjny, dobra. Wełna, wełna, wełna. Idę.
Co za Master Brain! No i...
Ale co miałem łóżko zabudować?
Dobra, nieważne.
Ej, bo tak jakby są trzy teamy u nas.
Kosztuje łóżko. Czekaj, ile kosztuje to gówno, którego kupowałeś? dwanaście żelaza, dobra.
Ileś, że... Master... Ty, wełny mu zabrakło, ale bambuk. Aha! E, skąd to sobie ziomek jeszcze wziął tą wełnę? Aha, zielo...
Zielony!
Ej, on, on se teama. Nie, ja nie biorę teama. On mnie sojuszuję.
On y, oszukuje.
Skamer! <laughs>
Potrzebuję, ej, masz dwa złota?
Ja ci kupię refa.
Tak, kup mi refa, bo jestem biedny.
Masz.
Refil.
Co się mówi, gówniaku?
Dobra, ja lecę do... No kurna, co ty robisz, Filippiński, no?
O, nie będę nie miał w ogóle.
Nie no, bo tak patrzę, ja się biję i patrzę, że ty tak sobie stoisz im za plecami.
Leży zielony. Dobra, Essa.
Ja, Filippiński, co zrobi?
Chill. Yellow. O, to jest ten chłop, co miał mnie na dwa hity. A nie.
Powiedz, że poradzisz sobie z nimi.
Nie.
Nie chce mi się już.
Dedłem. Dobra. Widzowie, jeżeli wam się podobał odcineczek z Januszem, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji. Ym, tak, yy, ja się z wami żegnam, trzymajcie się i chcę dobić czterysta subów, więc yy, klikajcie ten pomarańczowy przycisk, dla, dla was to jest mało, dla mnie bardzo dużo. Yy, dziękuję i do widzenia.
Nikt tego nie słucha. Jak ja mam muzykę?
Cicho bądź. Dobra, nara.